Leci czy nie? No, witam. O, leci już. Witam. No, podziękowanie, tak? O, znów ta kamerka. Chciałbym podziękować <clears throat> wszystkim. No nie wiem, co z tą. Tak lepiej czy tak? Tak chyba. Chciałbym podziękować wszystkim, dzięki którym mam ten sprzęt i w ogóle za wszystko. Nie jest to najlepsza jakość, ale przynajmniej głos będzie słychać. I chciałbym powiedzieć, że ktoś, nie wiem dlaczego, muszę lepszą kamerkę kupić. Nie stać mnie, chcesz, żebym nagrywał, piosenki puszczał, no to potrzebuję więcej kasy. Nie wiem dlaczego to nie działa i nie mam więcej kasy, no ale myślę, że kiedyś dojdę do tego, że będę zarabiał przez internet, albo w ogóle będę miał więcej kasy. No. Co działa, co nie działa. Na razie w internecie działa to, co nauczyłem się, puszczanie filmów, a zarabianie to no nie jest to prosta sprawa. Do, do tego, co teraz doszłem, też musiałem ileś tam czasu poświęcić, pieniędzy. I chciałbym, jeżeli jesteś w stanie, umiesz to wesprzeć to, co robię, nawet każdą złotówkę, nie? Się liczy. I podaję numer konta, na który możesz wpłacić. No ja też pomagam tym, którzy potrzebują pomocy, chcą pomocy. Dla mnie finansowo sobie nie radzę, nie? Może jest ktoś, kto ma trochę za dużo kasy i umie wpłacić na konto, niech mi wpłaci. To będę miał lepszą kamerkę, więcej informacji, mogę nagrać coś. Ja z tego na razie nie mam żadnych pieniędzy. To jest absolutnie to, co robię, jest charytatywne. Piszę wiersze, wydałem książkę, w długi popadłem, ale dalej to robię. Mam nadzieję, że kiedyś mi to się opłaci i będzie zwrot inwestycji. To jest taka inwestycja. Wiedziałem, że w internet trzeba inwestować, że chcę inwestować i zainwestowałem swój czas, tyle czasu, tyle pieniędzy. Kiedyś to się zwróci. Wiem o tym.
Mam, mam sporo wiedzy, sporo informacji, zasobów. Są lepsi ode mnie, zawsze będą lepsi gorsi, jak Mirosław Sparek, Mark, Oniszczuk czy inni młodsi są, bystrzejsi, mniej mają zatruty może umysł i mózg. No ja też na ulicy wylądowałem, a teraz nagrywam przez internet. No i to jest jakieś osiągnięcie, nie? Mógłbym do tej pory się bujać na ulicy. Dziękuję i proszę o więcej. Nie wiem, jak to będzie dalej, ale jeżeli jesteś w stanie, proszę o wpłaty na moje konto. Podam numer konta na dole.